Dom Wydawniczy Rafael zaprasza do wysłuchania książki księdza Edwarda Stańka pod tytułem Tajemnice Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział siódmy, wersety od trzydziestego pierwszego do trzydziestego piątego. Z kim więc mam porównać ludzi tego pokolenia? Do kogo są podobni? Podobni są do dzieci przesiadujących na rynku, które głośno przemawiają jedne drugim: przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście, biadaliśmy, a wyście nie płakali.
Przyszedł bowiem Jan Chrzciciel, nie jadł chleba i nie pił wina, a wy mówicie, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a wy mówicie, oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak wszystkie dzieci mądrości przyznały jej słuszność. Jezus ma na uwadze dwa modele życia religijnego. Pierwszy w wydaniu Jana Chrzciciela, oparty na surowej ascezie i idealnym zachowaniu prawa. Jan prezentował ideał Izraelity nastawionego na spotkanie z Mesjaszem. Drugi model w wydaniu samego Chrystusa, oparty na umiłowaniu wszystkiego, co się składa na życie doczesne i podniesienie tego do Boga jako Ojca w duchu dziękczynnej modlitwy. Życie religijne Jezusa było zbudowane na łasce Bożej i otwierało perspektywę udziału człowieka w życiu samego Boga. Obydwa modele zostały odrzucone przez współczesnych Chrystusowi i Janowi faryzeuszy, którzy mieli swój własny model doskonałości i ani nie obronili Jana przed atakami Heroda, ani Jezusa przed Kajfaszem i Piłatem. Jezus kończy to zestawienie znamiennym zdaniem, że tylko mądrzy ludzie budują na mądrości i potrafią dostrzec wszystkie plusy zarówno jednej, jak i drugiej koncepcji życia religijnego. Tam, gdzie zabraknie mądrości, pojawia się potępienie wszystkiego, co nie mieści się w umyśle i sercu skutych egoizmem. W Ewangelii słowo pijak występuje jeden jedyny raz i jest zastosowane do Jezusa. To On sam powiada, że ludzie nazywają Go żarłokiem i pijakiem. Jest to znak zakłamanego spojrzenia na Syna Bożego. Jego podejście do życia nie mieściło się w ideale doskonałości, który posiadali współcześni mu ludzie. Abstynencję też można ubóstwić i wówczas nawet Syn Boga z kielichem w ręku będzie gorszył doskonałych abstynentów. Porównanie zachowania faryzeuszy do bawiących się dzieci sygnalizuje, że i religijne życie może być potraktowane jako zabawa. Jest to bardzo niebezpieczna pokusa, której ulega wielu. Duże uroczystości religijne można zamienić w zabawę. Przesadna troska o stroje, dekoracje, śpiewy sprawia, że religijne wydarzenie staje się widowiskiem, tak ciekawym, iż nadaje się do robienia zdjęć i kręcenia filmów. Prawdziwe życie religijne nie lubi zbyt drogocennej oprawy, ponieważ łatwo w niej zagubić sens samego spotkania z Bogiem. Mądrość szuka zatem skromnych opraw, by nie stracić z oczu samego skarbu. Można też własne życie religijne potraktować jako zabawę i wówczas straci ono swe naczelne miejsce. Może zostać sprowadzone do maleńkiej kapliczki, którą człowiek nawiedza, by zapalić świecę raz na kilka dni.
Takie oddzielenie Boga od życia zawsze kończy się źle dla religijnych wartości. Stopniowo zostają one zaniedbane, podobnie jak zabawy dziecięce, z których się wyrasta. Dziś wielu katolików prowadzi życie religijne w ubranku z pierwszej komunii, ale już na nic go nie potrzebuje, gdy ubiera suknię lub garnitur na bal przed maturą. Istnieje też niebezpieczeństwo traktowania życia religijnego jako zabawy, w której pewni ludzie mają upodobanie. Naszą babcię bawi chodzenie do kościoła. Może na stare lata taka zabawa jest miła. Oto wypowiedź wnuka, młodzieńca po studiach. Obecnie pokusa potraktowania życia religijnego jako zabawy jest znacznie poważniejsza niż się sądzi. Odrzucenie życia religijnego jest wówczas prawie nieuniknione. Jezus liczył się z takim podejściem i wpisał je w swoją Ewangelię, ukazując, jak smutne są jej konsekwencje. Miłosierdzie okazane prostytutce. Z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział siódmy, wersety od trzydziestego szóstego do trzydziestego ósmego. Jeden z faryzeuszów zaprosił go do siebie na posiłek. Wszedł więc do domu faryzeusza i zajął miejsce za stołem. A oto kobieta, która prowadziła w mieście życie grzeszne, dowiedziawszy się, że gości w domu faryzeusza, przyniosła flakonik alabastrowy olejku i stanąwszy z tyłu u jego stóp, płacząc, zaczęła łzami oblewać jego stopy i włosami swej głowy je wycierała. Potem całowała jego stopy i namaszczała je olejkiem. To pułapka zastawiona na Chrystusa. Faryzeusz postanowił skompromitować Jezusa i w tym celu zaprosił go do siebie na ucztę. Rzecz jasna, stół był zastawiony dla wielu osób. Byli bowiem z Jezusem uczniowie, w sumie kilkunastu mężczyzn, a do tego bliscy i znajomi gospodarza. O pułapce świadczy jeden szczegół. Jest nim fakt, że do domu faryzeusza weszła prostytutka. Bez zgody gospodarza było to niemożliwe. Była to prawdopodobnie prostytutka z wyższych sfer tej profesji, a więc obsługująca bogatszych mężczyzn. Nie była to prostytutka uliczna, ale środowisko doskonale ją znało. Kobieta, której imię zostało otoczone tajemnicą, podeszła do Jezusa i publicznie wyznała mu miłość. Stanęła z tyłu, ale aby schylić głowę do stóp, musiała klęknąć. W stojącej postawie nie da się namaszczać nóg. Przyniosła flakonik alabastrowy olejku i zajęła się stopami Jezusa. Łzami oblewała jego stopy i włosami swej głowy je wycierała.
Jest niewątpliwe, że było to bardzo intymne wyznanie miłości. Kobieta pieściła stopy Jezusa. Ona już tak daleko zaszła w praktyce miłości w wymiarze ciała, że nie potrafiła zdobyć się na inne gesty. Po obmyciu stóp Jezusa całowała je i namaszczała olejkiem. Dla obserwatorów musiała to być scena zdumiewająca, w kulturze judaistycznej raczej nietolerowana. Należała raczej do kultury greckiej i rzymskiej. W świecie pogańskim kobieta miała swoje miejsce w czasie uczt. Izraelitów takie zachowanie kobiety musiało dziwić, jeśli nawet nie szokować. Jeżeli uczniowie dziwili się, że Jezus rozmawiał z kobietą przy studni, to co dopiero patrząc na takie zachowanie zadbanej specjalistki od uwodzenia mężczyzn. Jezus zachowuje całkowity spokój, ponieważ On nie tkwi w żadnych schematach i nigdy nie był ich niewolnikiem. On widzi kobietę, której przeszłość zna doskonale, zna jednak także stopień jej miłości do Niego. Nie cofnął stopy, nie upomniał, nie zmieszał się, nie pomyślał, co powiedzą inni. Nie dał się złapać na myśleniu w kategoriach zgorszenia, które na pewno pojawiło się w sercach obecnych. Jezus zgodził się na te pieszczoty okazane publicznie i jak zwykle postanowił wykorzystać sytuację, by podać kolejny wzór potrzebny w tablicy wzorów ewangelicznej matematyki dla każdego ucznia w jego szkole.
Błogosławieństwo domu. Niech nas błogosławi i strzeże Wszechmogący i Miłosierny Bóg Ojciec, Syn i Duch Święty. Najsłodszy Panie Jezu Chryste, Wszechmogący Królu nieba i ziemi, Synu Boga Żywego, Synu Dawida, Jezu Nazareński, dla nas ukrzyżowany, zmiłuj się nad tym domem i strzeż jego mieszkańców. Niech Twoje boskie błogosławieństwo wszędzie nam towarzyszy, Synu Boga Żywego, Synu Dawida, Jezu Nazareński, dla nas ukrzyżowany. Niech Duch Święty oświeca nasze myśli i serca i niech Jego moc działa przez nas na każdym miejscu. Wszystko, co się znajduje w tym domu, tych, którzy do niego wchodzą i z niego wychodzą, niech błogosławi i osłania od złego błogosławieństwo Trójcy Przenajświętszej, aby się nie zbliżyło do niego żadne nieszczęście. Niech święte imię Jezusa z dziewięcioma chórami aniołów będzie obecne w tym domu, darząc go swoim pokojem. Najświętsza Maryja Panna niechaj go okrywa swoim macierzyńskim płaszczem. Święci Archaniołowie niech go strzegą. Święci Apostołowie niech będą szafarzami jego dostatków. Święci Ewangeliści niechaj go utwierdzają i umacniają. Krzyż Chrystusa niech będzie dachem tego domu. Trzy gwoździe Chrystusa niech będą jego zaporą. Korona Chrystusa niech będzie jego tarczą.
Najświętsza rana Jego boskiego serca niech będzie schronieniem dla wszystkich Jego mieszkańców. Jezu, Maryjo, Święty Józefie, wszyscy nasi patronowie i święci aniołowie stróżowie, uproście u Boga w Trójcy Świętej Jedynego, aby zachował ten dom od piorunów, ognia, gradu, powodzi, zgorszenia, niedowiarstwa, herezji i wszelkiego nieszczęścia grożącego duszy lub ciału jego mieszkańców. Niech nam w tym dopomoże Trójca Przenajświętsza, Bóg Ojciec, Bóg Syn i Bóg Duch Święty. Amen. Nawiedź ten dom, Boże, nasz Ojcze, nawiedź ten dom, oddal od niego wszelkie wrogie zasadzki, niech w nim przebywają Twoi święci aniołowie i strzegą nas w pokoju, a Twoje błogosławieństwo niech nam zawsze towarzyszy przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Krwi Chrystusa, jednorodzonego Syna Ojca Przedwiecznego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, wcielonego Słowa Bożego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, nowego i wiecznego przymierza, wybaw nas. Krwi Chrystusa, przy konaniu w Ogrójcu spływająca na ziemię, wybaw nas. Krwi Chrystusa, tryskająca przy biczowaniu, wybaw nas. Krwi Chrystusa, brocząca spod cierniowej korony, wybaw nas. Krwi Chrystusa, przelana na krzyżu, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zapłato naszego zbawienia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, bez której nie ma przebaczenia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, która poisz i oczyszczasz duszę w Eucharystii, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zdroju miłosierdzia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zwyciężająca złe duchy, wybaw nas. Krwi Chrystusa, męstwo męczenników, wybaw nas. Krwi Chrystusa, mocy wyznawców, wybaw nas. Krwi Chrystusa, rodząca dziewicę, wybaw nas. Krwi Chrystusa, ostojo zagrożonych, wybaw nas. Krwi Chrystusa, ochłodo pracujących, wybaw nas. Krwi Chrystusa, pociecho płaczących, wybaw nas. Krwi Chrystusa, nadziejo pokutujących, wybaw nas. Krwi Chrystusa, otucho umierających, wybaw nas. Krwi Chrystusa, pokoju i słodyczy serc naszych, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zadatku życia wiecznego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, wybawienie dusz z otchłani czyśćcowej, wybaw nas. Krwi Chrystusa, wszelkiej chwały i czci najgodniejsza, wybaw nas. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Odkupiłeś nas, Panie, krwią swoją i uczyniłeś nas królestwem Boga naszego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty jednorodzonego Syna swego ustanowiłeś Odkupicielem świata i krwią Jego dałeś się przebłagać. Daj nam, prosimy, godnie czcić zapłatę naszego zbawienia i dzięki niej doznawać obrony od zła doczesnego na ziemi, abyśmy wiekuistym szczęściem radowali się w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.